Dzisiaj chciałabym zaprezentować tablicę motywacyjną zarówno dla grup przedszkolnych, jak i szkolnych, składająca się z dwóch tak jakby części formatu A trzy, które możemy za pomocą właśnie taśmy chociażby dwustronnej skleić i otrzymujemy format A jeden. Wystarczy ona dla dwa, cztery, sześć, osiem, dziewiątki dzieci. W komplecie mamy dwa zestawy. Jeden zestaw bardziej dla dziewczynek i drugiej tablicy motywacyjnej dla chłopców. Jest ona przygotowana w formie już tutaj rzep, które mają ułatwić jej funkcjonowanie. Tablica motywacyjna jest przede wszystkim pomocna w pracy nauczyciela, zarówno w przedszkolu, jak i w szkole. I w sumie jest tutaj oparta bardziej o wzmocnienia takie pozytywne. Do dyspozycji mamy mnóstwo znaczków, chociażby takie znaczki, które mają tak jakby dać nam możliwość dziecku właściwie zapamiętać, gdzie jest jego miejsce, dla, stosowana w grupach młodszych, zamiast na przykład imion, czy jeżeli nie mamy na przykład zdjęć dziecka. Możemy takie znaczki każdemu dziecku przydzielić, na przykład zwierzątka. Mogą to być również różne kształty, czy figury, czy inne obrazki. W ten sposób mamy sobie o tak zaczepione na rzepki nasze znaczki rozpoznawcze. W ten sposób możemy oczywiście tutaj zamiast tych wszystkich znaczków rozpoznawczych dodać zalaminowane zdjęcia dzieci, czy też po prostu imiona dzieci. W polu czerwonym tutaj będziemy zaczepiać obrazki związane z obowiązkami w danym dniu. Na przykład w przedszkolu pani może wyznaczyć jakieś zadania dla dzieci, na przykład kto będzie ładnie zachowywał się w łazience. Jest tu chłopczyk wraz z opisem obrazka, a może zdobyć znaczek w ciągu dnia. Kto będzie dbał na przykład o naszą salę, sprzątał kącik gier, będzie brał aktywnie i grzecznie udział podczas zajęć.
Czy na przykład będzie potrafił zachować ciszę i spokój przy ćwiczeniach. Jak również możemy na przykład dać obrazek, że dziecko w danym dniu pomaga też swojemu koledze. No i oczywiście jest tych bardzo dużo obowiązków, bo aż czterdzieści, z tym, że jest to tak jakby podział na te dwie tablice motywacyjne, czyli po dwadzieścia sztuk. No i oprócz tego zestawu, tak jak tutaj przedstawiłam, oprócz tych znaczków rozpoznawczych, mamy również mnóstwo takich motywacyjnych znaczków w postaci buziek. No i zadanie polega w sumie na zdobywaniu tych znaczków w ciągu dnia. Na przykład jest chłopiec Jasiu, który ma znaczek kaczka. I on wie, że w tym miejscu będzie zdobywał znaczki. No i powiedzmy, na przykład w ciągu dnia pani nauczycielka wraz z dziećmi pyta się, czy Jasiu ładnie zachował się w łazience. No i po stwierdzeniu, że tak, otrzymuje znaczek motywacyjny. Kasia na przykład również bardzo ładnie zachowywała się podczas zachowania w łazience, bardzo ładnie brała udział w zajęciach. Na przykład Marysia bardzo ładnie sprzątała kącik puzli i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj bardzo dużo tych znaczków, takich właśnie motywacyjnych, które starczą nam na te dwie tablice. Jest ich aż sto osiem sztuk, natomiast jeżeli chodzi o takie znaczki rozpoznawcze, mamy ich aż czterdzieści, więc widzimy, że oprócz wykorzystania ich tutaj właśnie na tych tablicach, z pewnością będzie ich jeszcze więcej, które możemy wykorzystać, czy to na szafeczkach dzieci, czy do innych po prostu celów. Jak również możemy oczywiście te znaczki dzieciom również zmieniać. Nie musimy ich cały czas mieć takich w sumie samych. Dzieci mogą sobie wybierać różne znaczki w ciągu dnia. Znaczy każdego dnia inne znaczki. Myślę, że taka tablica no jest fajnym, fajną taką motywacją dla wszystkich takich dzieci, które lubią, jak wiemy, lubią znaczki, lubią coś zdobywać. I możemy też oczywiście po, w ciągu dnia, kiedy dziecko zdobędzie na przykład wszystkie znaczki, dać oczywiście jakąś pochwałę, nagrodę.
aby wzmacniać te pozytywne wszystkie zachowania. Tablica motywacyjna jest przystosowana dla osiemnastu, osiemnastu dzieci, natomiast na naszej stronie e, oczywiście jest możliwość zamówienia również e, osobnej tablicy, która e, pomieści dziewiątkę dzieci, e, więc e, w sumie może być i dla większej grupy dzieci. E, jest w wersji dostępna wraz z rzepą, która z pewnością na pewno ułatwi pracę każdemu nauczycielowi, ale też jest dostępna w postaci bez rzepy. No, wszystko zależy po prostu od naszego czasu, dyspozycyjności, chęci. Więc tyle, co mogę powiedzieć, to zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka pomoce terapeutyczne kropka com.